Hejlo, tu Kręcioł. Witam was w dość dziwnej serii na moim kanale, która będzie pokazywała jakieś ciekawostki dotyczące telewizji na Google Maps. No wszyscy wiemy, jaką zarąbistą platformą jest Google Maps. Możemy bez ruszania dupska sprzed kompa odwiedzić cały świat. Natomiast my poszukamy jakichś ciekawostek z telewizji i się na tym skupimy. Miłego oglądania. Jak widzicie, mamy tutaj ident SKTV z zimy 2012. Mamy tutaj taki śnieżny, zimowy świat, no taka zimowa aura. No i się zastanawiamy, gdzie nagrywano te identy. Dokładnie to się znajduje w Dusznikach Zdrój. Widzicie, mamy tutaj ten kościół z identu. Żebym miał większy powód, żeby udowodnić, że to było nagrywane tutaj, to patrzcie na tył. Tutaj mamy, nie wiem jak to się nazywa, takie łapki, co tak jeżdżą tutaj. O, tutaj one są w identach. No tutaj też mamy, no takie góry na zimę. Bo akurat mamy lipiec 2019, więc może aż tak to zaskakująco nie wygląda. Ale pójdźcie tutaj, jak jest dużo śniegu, to na pewno aura to będzie duża. Patrzcie, jakie zarąbiste widoki tam są. Normalnie coś pięknego. Tutaj mamy kolejne. Bardzo ciekawa swoją drogą miejscówka, taka na zimę. Wiadomo, że teraz takich fajnych zim nie ma, ale patrzcie, ile tego tu jest. W identach się to wydawało na takie małe, a tutaj jest dużo tego. O, patrzcie na to, jak wygląda to zimą. Superowego.
Mini Market, sklep Pepsi.
Nie, to nie jest super lokowanie produktu Pepsi. To nie jest super lokowanie produktu Pepsi na tym odcinku. Dobrze, ale zobaczę z poziomu ulicy. Kurde, ten budynek mi zasłania. Mamy rok 2012. Dobrze, zobaczmy jeszcze tutaj, jak to wygląda. No trochę się ciągnie ten teren, trochę się ciągnie. No, wyciąg krzesełkowy to się nazywa. O, patrzcie to, jak ten stok wygląda. Bardzo fajnie, nieprawdaż? Że tutaj mamy kolejne. Tutaj mamy czyjś dom. Co to jest? To jest nowy wyciąg krzesełkowy.
LOL!
Co my tu dalej mamy? No luty 2018. Grudzień 2018. Takie fajne miejsce, polecam. O, tutaj nawet mamy zarąbiste ujęcie. Tutaj to już w ogóle. To jest na bank ta miejscówka, gdzie nagrywano ten ident. A po prostu dla każdego coś fajnego. O, tu mamy na pewno na przykład jakiś wyciąg krzesełkowy. Wygląda super. O, tu mamy w oddali, jak to wygląda. No i tak to wygląda to miejscówkę na zimę, więc jak będzie jakaś ostra zima, to skorzystacie z niej.
Oto nasza ulubiona siedziba telewizji Polsat. No i zobaczmy sobie, co tam u niej ciekawego jest. To mamy jakieś choinki, Polsat Sport Premium, Super HD, SD. Tutaj nie wiem, co to jest za kadr, z jakiego to programu jest. Ale to nieważne, to nie jest ta ciekawostka, którą chcę pokazać. O, tu mamy nawet pełne logo telewizji Polsat, super. To stare, legendarne. Co my tu mamy ciekawego? O, to jest to!
Ben. Yes.
No i tu jest ta miejscówka. Bardzo fajne rzeczy są w tej siedzibie telewizji Polsat. Ot mamy jakieś pieski, tu mamy czyjś rowerek. Pójdźcie pod siedzibę telewizji Polsat, dostaniecie darmowy rower. O, tutaj mamy kolejne, co możemy zobaczyć w telewizji Polsat. Tutaj mamy za darmo loga Polsat Game, Polsat Rodzina. <laughs> I tutaj mamy na cały ekran logo Polsat HD. Nie no. Muszę przyznać, że ten dopisek HD zdecydowanie psuje klimat temu logu. Tutaj mamy Polsat Music. No i to tyle. Odkryliśmy całą prawdę na temat tej siedziby. Tam są rzeczy, o których nie wiemy. Wydaje mi się, że raczej oni nie chcą wiedzieć, ale jestem dobrym agentem i nigdy nic przede mną nie odkryją. A na koniec jeszcze zobaczę, co tu mamy za tablicę. No, Love Island na Polsacie. O 22:10 w niedzielę, o, to jeszcze na Polsacie leciał. Mamy Mecenas Porada, o. Co oni w ogóle z tym serialem zrobili? Aha, miał tylko 5 na 9. Ile miał oglądalności? Średnia widownia produkcji 23 marca wyniosła 728 tysięcy osób. 615 tysięcy, trochę mało. A no tak, miałem kończyć odcinek i go nie kończę. Do zobaczenia w następnym jakimś tam odcinku. Cześć!